E, no i tutaj może pokażę jeszcze prezent, e, z którego mm, może tak mniej się cieszę, bo to jest kolejna powierzchnia do sprzątania e, i taki właśnie mało praktyczny, taki sprawdzoniowy prezentów, chociaż na pewno ma swój urok, prawda? Jest taka kula z misiem i z takim śniegiem padającym, takie serduszka. E, tak jak mówiłam, taki uroczy prezent, natomiast niepraktyczny. Ja jestem bardzo osobą praktyczną i bardzo e, bym chciała, żeby te prezenty były takie, żebym używała, była z nich zadowolona, natomiast niekoniecznie muszą to być e, takie, takie rzeczy, które dodatkowo jeszcze muszę sprzątać, bo tego też nie za bardzo lubię robić. Więc właśnie, więc słuchajcie, e, zachęcam Was do tego, żebyście jednak nie wstydziły się i nie pokrywały rumieńcem, gdy ktoś Was pyta o to, że, o to, co byście chciały dostać, bo to naprawdę jest, myślę, że dobrym sposobem powiedzieć co i wtedy tej osobie e, troszeczkę mm, ułatwiamy i gwarantujemy sobie, że dostaniemy to, co będziemy chciały. Oczywiście nie mówię, że e, musicie mówić tutaj, że jakieś drogie strasznie prezenty i w ogóle, tylko można powiedzieć kilka, prawda, e, co ewentualnie byście tam preferowały i, no i ułatwimy sprawę. A to, to chciałam powiedzieć. Coś jeszcze? Aha, no to może, nie wiem, dam Wam kilka przykładów takich, jak będziecie już w takich kryzysowych sytuacjach. Ja na przykład myślę, że bardzo fajnym prezentem e, jest ramka na zdjęcie. Na przykład um, moja mama uwielbia róże. Ja taką kiedyś ramkę bardzo ładną zresztą, zresztą e, wynalazłam. E, ramka taka w kształcie serca, była w takie e, w róże. To było, ona była z jakiegoś takiego gipsu czy coś, także to było takie wszystko e, takie rzeczywiste. Były bardzo ładnie pomalowane oczywiście w różach. E, I w środek wstawiłam zdjęcie naszej całej rodziny. I myślę, że taki bardzo fajny prezent, taki bardzo ciepły. E, ramka myślę, że się zawsze sprawdza. Tak tam, jak nie wiem, nie wiem co, co kupić, to ramkę, bo ramka taka jest, nie wiem, no mi się, ja właśnie lubię dostawać ramki. Dostałam kilka i naprawdę zawsze byłam zadowolona z ramki. E, kubki myślę, że też są bardzo fajnym e, prezentem. No tak naprawdę to chyba warto właśnie pytać. Nie wiem, trzeba dobrze znać osobę, żeby coś jej kupić, co by ją zadowalało. E, mój chłopak twierdzi, że on właśnie nie lubi takich praktycznych prezentów i e, zdecydowanie cieszy się z takich e, nieużytecznych, takich typu właśnie takich mm, kul.
Natomiast e, myślę, że tak mówi, ponieważ zdarzyło mi się też kupić tam kilka takich pluszaków, co nie do końca wiem, co z nimi zrobić i się strasznie kurzą. A natomiast ja e, robię tak, jak ja bym chciała, czyli robię mu bardzo praktyczne prezenty, na przykład w postaci e, kosmetyków do pielęgnacji twarzy, bo wiem, że sam by sobie chyba takich rzeczy raczej nie kupił, a jak już mu kupię, to używa, e, żeby mi sprawić przyjemność, ale myślę, że e, również mm, jak najbardziej mu to wyjdzie na dobre. Więc e, no to wszystko w takim razie. Nie wiem, może coś chciałam powiedzieć, natomiast dzisiaj mam taki jakiś dzień, że chyba dużo myśli w tej głowie. Słuchajcie, dobrze, że ten filmik, który kręciłam rano, nie zdążyłam jeszcze zamieścić na YouTubie, ponieważ w ciągu dnia się jeszcze trochę zmieniło, ponieważ dostałam jeszcze jeden prezent. Prezent dostałam od mamy. Mama zawsze robi mi prezent na walentynki, ponieważ twierdzi, znaczy ja wiem, że mnie bardzo kocha, tak? Ale ona, mama twierdzi, że to nie jest święto tylko zakochanych, a ona też mnie, ona mnie bardzo kocha i ma e, możliwość to okazać. E, I kupiła mi tym razem taką bransoletkę e, i do tego zawieszki. Kupiła mi muffinkę, bo sama wybrałam sobie e, muffinkę, bo jest bardzo ładna i dlatego, że mamy pieska muffinkę i e, bucik na wysokim obcasie, taki czerwony, ponieważ on przynosi szczęście. No i co? I bardzo fajne. I słuchajcie, mm, ja tak przewiesiłam to blisko siebie, ponieważ mam tylko na razie dwie, ale myślę, że e, jeszcze kilka sobie zakupię. E, tak naprawdę to jest e, taki, że tak powiem, worek bez dna, prawda? Bo można kupować, kupować i kupować, ale myślę, że tak e, docelowo chyba chciałabym mieć pięć. I tak naprawdę się bardzo cieszę z tego prezentu, ponieważ e, jest to srebrna bransoletka, te zawieszki też są srebrne, więc e, nic się z nimi nie będzie działo, prawda? I będę miała, myślę, że to na długi, długi czas. No i zawsze będzie, będzie ładne, bo to srebro. Także się bardzo cieszę, a jeszcze do wcześniejszych moich opowiadań, opowiadań dorzucę to, że e, jak mówiłam, praktyczna jestem, ale w sumie kwiaty, mm, kwiaty też są bardzo miłym dla mnie prezentem. E, ja te kwiaty zawsze suszę i e, stoją u mnie e, potem w wazonie i też bardzo ładnie wyglądają. A ostatnio nawet e, dostałam kwiaty, które były posypane brokatem. E, ślicznie wyglądają i nawet ususzone, naprawdę rewelacja. E, więc tak, życzę Wam e, udanych tych walentynek, żeby były takie sympatyczne, miłe. E, I życzę Wam e, takiego fajnego dnia, bo dzisiaj jest bardzo piękna pogoda, jest bardzo biało, e, trochę pada śnieg, no troszeczkę zimno jest, ale bardzo ładnie to wszystko wygląda, taki piękny krajobraz jest. E, pozdrawiam Was gorąco e, i zapraszam do komentowania.